Siemanko, siemanko widzowie, dzisiaj będziemy nagrywać mm, jak ten, nie włączyło mi się nagrywanie. Jak nagrywaliśmy to, więc już jestem na ten poza siedem, dobra, robimy tak da, dalej. Już mamy sześćset tego, ale kupiliśmy, więc... Ale szybko idzie tam jakiś typek. Dobra. Idę zobaczyć, jak daleko zlecieliśmy. Okej. Matko, ale to robi. Dobra. O. O matko. Widzowie, serio, już tak. Tak długo to nagrywam. Znaczy, ogólnie wam się nie włączyło nagrywanie. Widzowie, wpadajcie na kanał. Na mój ka- co się... Na mój kanał i na kanał e, Ketra. Żeby on też to nagrał. Piszcie mu w komentarzach, piszcie w komentarzach, czy chcecie więcej tego. To jest trochę nudne, nie powiem. Dla mnie przynajmniej, ale to tak, tak daleko, matko. Dobra. Mm. Ja nie wiem. Ale wyprzedza mnie. Dobra. Ale słuchać pewnie w nagrywaniu ten dźwięk mojej myszki. Dobra. Mm. Resetujemy się. Zajęłam przód. dziesięć tysięcy czy to jest? Co? Nie wiem, ale jak tutaj kupywać jajka jakieś? Aha.
Mhm. Nic się nie da. Dobra, widzowie. Mm, piszcie, czy chcecie więcej tego. Co to? Daj mi pies na... Matko, co ja robię? Pies mi wskakuje na łóżko i patrzcie, ciekawe jak długo będziemy ten... Liczyć, możecie liczyć ile, jak długo będziemy zlatywali. Co? Co się stało? Dobra. Widzowie, tutaj będziemy hop, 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 hop. Zlatujemy na dół. Proszę bardzo. Oj, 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 oj. A, gdzie to? A tutaj. Dobra. Wiecie, to też nie można za długo, bo wtedy to wybucha w powietrzu. Co już leciliście? Mam dla was taki, e, taki challenge, żebyście dali subskrypcję, ale łokciem. No, ciekawe, czy wam się uda. Jak wam się uda, jutro zamiast, znaczy nie zamiast, ale przyjdzie jutro do was Święty Mikołaj, więc no warto. Też tak uważacie, że warto? No. Halo. Dobra. Zlatujemy na dół. Że jestem na pięćset ko. Dobra. Zlatuj tam na dół. Dawaj. Wpadajcie do mnie na kanał i na Ketra, oglądajcie, bo dzisiaj wleciały już um, dwa filmiki, to będzie trzeci, jeszcze będzie czwarty. No, dla was jak najwięcej. Wpadajcie sobie na wczoraj wrzuciłem trzy shorty. Mm. Dobra. Pisz, z czego mam, z czego mam nagrywać, bo już stary mam pustkę w głowie.
Mam pustkę w głowie, co ja mam nagrywać. Serio. Dobra, widzowie, będą z tego part dwa, part trzy, będziemy z tego dużo nagrywać, no bo hello, ja mam, mm, mam tyle. A, a na następny trzeba mieć... O, już mogę. No dobra. Plus dwieście, okej. Tu pójdziemy sobie... Mm, pójdziemy sobie ten... Kupić jakieś jajo. Odrodzenie, zresetuj się. Dobra. I za sto, a jest tutaj za dwa tysiące. Otwieramy. Dobra. Uncommon, nie wiem. Okej, dwadzieścia siedem procent. Proszę coś dobrego. Nie. Okej. I teraz pets. Equip. Equip. Mam dwóch. Mam nadzieję, że teraz będziemy mi tu dużo dawać. No i będziemy pewnie tam zlatywać, nie wiem ile. Dobra. Widzowie, widzowie, no trzeba trochę vibe. Ja tutaj nie za dużo rozmawiam, bo się tak wczuwam w tą grę, wiecie. W ogóle na piętnaście, na piętnaście subskrypcji mm, zacznę wymyślać piosenkę jakąś dla was. Więc może podejmę jakąś współpracę z kimś. No byłoby super, powiem wam. Dobra, w ogóle subskrybujcie teraz, bo to, to po prostu już... Ja się już tak nie cierpię. Będę zły, zły. Zły Piotrek będzie, jak nie zasubskrybujesz. Dotarłem. I teraz? Okej. O, nie muszę teraz co... O. Jak teraz? Jak? Zobaczymy. Tak samo. Te działają.
Dobra. Widzowie, już będziemy kończyć, a to jest um, part. To, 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 to jest part jeden, będą jeszcze więcej. Dobra, subskrybujcie kanał mój, Ketra. Nara!